Uważne oko pewnie zdołało już zauważyć, że miasto Ninjago w kreskówce o tej samej nazwie zmieniało się dosyć drastycznie na przestrzeni lat. Z początku było to po prostu większe, lepsze pod względem rozwoju miasto od takich wiosek jak na przykład Jamanakai. Jednak są też swego rodzaju, jak to już nas zresztą Ninjago przyzwyczaiło, błędy związane z tym miastem. No i oczywiście dzisiaj o nich. Tak jak mówię, w pierwszym sezonie miasto Ninjago to położone na jakimś pustkowiu miasto, co zresztą jest dosyć dziwne, ponieważ jest sobie miasto, a poza nim tylko pustkowia. Wygląda to trochę nienaturalnie. W każdym bądź razie, miasto Ninjago nie jest wtedy nadzwyczajnie rozwinięte, wygląda po prostu jak wioska w Ninjago, ale znacznie większa i posiadająca większe budowle. Jednak zmienia się to w sezonie trzecim, kiedy to mieszkańcy tego miasta zmieniają je w metropolię tętniącą technologią. Jest to już wtedy najbardziej zaawansowane miasto w całym Ninjago. Wszystko zostało zastąpione przez maszyny, dzięki Stariusowi Borgowi, który jest niesamowitym wynalazcą. Jednak cała ta nowa technologia ulotniła się razem z pokonaniem Złotego Władcy przez Zejna. Po tym wydarzeniu miasto to ewoluowało już w swoim tempie. Stwierdzono, że nie opłaca się narażać miasta na kolejne tego typu ataki cyfrowe i na przykład w takim sezonie szóstym jest to już zwykłe miasto wyglądające podobnie do takiej na przykład Warszawy czy innego po prostu większego miasta w Polsce. Po prostu niczym nadzwyczajnym się nie wyróżniało i raczej już tak zostało do dzisiaj. Jedynie w sezonie ósmym, dziewiątym i dziesiątym, czyli trylogii Oni, jest już taki większy przeskok. Ale w sezonie 11 znowu jest to takie zwykłe miasto. Być może dane dzielnice się rozwinęły nieco bardziej, a niektóre pozostały takie, jakie były. Tak czy siak, miasto Ninjago zmieniało się nie tylko pod względem architektury czy technologii, ale także pod względem położenia. W sezonie drugim, tak jak już mówiłem, miasto to było położone na pustkowiach. Można by nawet rzec, że było ono prawie że na pustyni. Jednak w sezonie ósmym jest już tam port. To jest bardzo zaskakujące, ponieważ nie wydaje mi się, by płyty tektoniczne tak szybko powodowały zmianę terenu. Ale mam pewną teorię, która może wytłumaczyć to, że ten port właśnie powstał w mieście Ninjago. Być może miasto Ninjago zostało rozbudowane pod względem powierzchni. Po prostu nowe tereny zostały zagospodarowane i przyłączone do miasta. Ma to sens, tym bardziej, że obok miasta Ninjago były tylko pustki. W takim wypadku logicznym jest, że rząd miasta Ninjago chciał coś z tym zrobić. I tak oto rozbudowali oni to miasto w stronę wody, gdzie został wybudowany port. Nawet gołym okiem widać przecież, że miasto od sezonu pierwszego stopniowo stawało się coraz większe. Oczywiście nie wydaje mi się, żeby twórcy myśleli nad tym w ten sposób. Bardziej wraz z rozwojem jakichś programów i zmianą samego studia do animacji powiększono pewnie lokacje, no bo można by było sobie na więcej pozwolić. Jest to raczej logiczne. Ale jest to trafne wytłumaczenie odnośnie zmiany terenu, ponadto fajnie to tłumaczy postęp w niektórych regionach miasta, tak jak już mówiłem wcześniej. Jak wiemy, budowa kolejnych budynków i dróg i wszelkich instalacji trwa, więc moim zdaniem główna część miasta po prostu bardziej się rozbudowała, przez co mamy obraz świetnie rozwiniętego miasta, a nowe tereny dopiero powoli wkraczają w tą nowoczesność, no bo wszystkiego naraz się jednak zrobić nie da. Dajcie znać, czy według was jest to trafna teoria, ode mnie to na tyle, dziękuję wam serdecznie za oglądanie, do usłyszenia i cześć.